Siemano wszystkim, lecimy z nagrywaniem, kolejny odcinek. Mamy wiosnę. Piotrek już pojechał po lawetę, bo sprzedaliśmy M T Z za trzydzieści dwa tysiące, tak? trzydzieści dwa?
A, do, do trzydzieści dwa.
I za dwadzieścia osiem kupiliśmy Ursusa dziewięćset dwa z turbiną, z przednim napędem, yy, bez przedniego napędu, kurczę. Dobra. Jest i on. Dobra, panie, podjedź tam na podwórko. Chociaż nie wiem, czy... Dobra, nie, bo tam chyba nie wyjedziesz, nie?
Nie odwrócę się, no.
Nie wyjedziesz. Kurwa, w lewo. Uważaj na tą lawetę.
Spokojnie, nówka sztuka.
I teraz, ter-, teraz słuchajcie, bo kurwa będzie...
Kaucja, żeby się kaucja nie poszpowali.
Wiecie, jak zawsze na wsiach organizowane są procesje po wioskach. Tam ksiądz chodzi, ludzie idą, procesje są te stacje i tak dalej. I u nas kiedyś była taka akcja, że ksiądz jechał właśnie na busie tak z tyłu na pace. Czekaj, go przestawię. Tylko że on miał klęcznik. No a my z powodów takich, iż że kurczę, no muszę zapalić silnik. Lublin nie ma tego passenger moda, no to w ten sposób będziemy się przemieszczać. <laughs> Dobra, panie, ja jak pilot. Kurwa, jak z pierwszej kamery widać. Chcesz sobie zobaczyć? Panie, jak jadę. Jeszcze sobie...
Jedziemy po traktor.
Je-, <laughs> jedzie po... Jeszcze sobie chuda wyłączę. Kurde, jak tego. Dobra, ja cię tu kieruję. Co będziesz nawracał tak? Uważaj na zaczep.
Spokojnie, nie hat.
Nie ma kogutów, ale lipa. Trzeba nam założyć koguty do tego, do Lublina. Jedziemy, ogień.
Ma?
Długie lewy pas. Niech sąsiad, sąsiad niech widzi. Zobaczysz, co się tu będzie działo zaraz, jak ciągnik przyjedzie. Dobrze, jedziemy, pozwiedzamy trochę. Ale nie, no ta mapa to jest mistrzostwo świata. <laughs> Ten jak tam jedzie, ręka na biegach.
No.
Elegancja. <clears throat> No niestety, no. Tyle aut sprawdziliśmy i żadne nie ma passenger moda. <laughs>
Jak nie ma, jak ma?
No Lublin ma taki mod specjalny na tego, kurde, passengera rowerowy. Ja robię cardio ogólnie <laughs> dzisiaj.
Nie wiem, ile na godzinę jedziemy. Patrz, jaka hamuwa, nic nie zjedzie.
Zero, sześćdziesiąt pięć, siedem dych już mam.
Następny. O, dobrze. Kurczę, ja bez okularów. Oczy łzawią, <laughs> oczy łzawią.
Mochem muchy.
Do tyłu się patrzę. Ale ta mapa jest normalnie mistrzostwo świata. Tu ustępuj. Gdzie tu ustępować? Gdzie tu jest skręt jak? Ale tam jedzie, patrz jak jedzie.
Barwek.
Oż, następny. Patrz, a tam mógł zjechać. Dobra, wolne, wolne. Ja tu patrzę.
No i klaps.
<laughs> Ogień. Idzie Lublin, kurwa. Ja mówiłem, wiedziałem, że to tak będzie. Ciekawe, zobaczymy jak załadowany. Ja sobie w traktorze do domu pojadę.
<laughs> Rower na pace.
Uważaj, kurwa. No, rower na pace, ja sobie w ciągniku będę jechał. Ładnie idzie. Trzeba go przepalić trochę, bo on, kurczę, mało kilometrów robi.
Muła ma.
No, muła ma przez to takiego. Ale nie, no ta mapa jest ogromna. Ciągnik mamy, kurczę, zapłacony, tylko trzeba jechać go załadować, wziąć, zabrać do domu i będą testy przy sianiu. Tutaj? Łopanie, dobra, wjeżdża, wjeżdżamy. Z drogi. Tam jakie bloki. U mnie takie są.
U mnie też właśnie.
Typowo pegierowskie. Jest! Jest, kurde, dobrze. Nasz.
Daj musi.
Dobra, będę wysiadał, trzeba. Wysiadał będę. Jak podjedziesz co, do przodu podjedziesz? Nie wiem.
Cofniemy pod nie.
I tyłem wjadę, czy przodem?
Tyłem.
Tyłem? Dobra, czekajcie, bo nie będę mógł otworzyć drzwi. Zobaczcie, co to robi. Jak to wjedzie w pole. Kurwa, o turbina widać. Porządna chińska robota. Kurwa, będziemy palić tą bestię. No, odstrzała.
Nowy rozrusznik.
Nowy rozrusznik, akumulator z Bizona. Ale coś biegi strasznie, panie. Ja tu luz. No kurde, nie chcę na luz wbić. Co jest?
Sprzęgło, po, sprzęgło popuść.
No patrz. Zaraz mnie popierdoli. Ale słyszysz, jak skrzeczy? Dobra, był luz, jest luz, dobra. Pa, daj mu na zimnym. Tak wjeżdżać?
A nie lepiej tyłem cofnąć?
No mogę tyłem, ale jakbyś odjechał? No dobra, może tam kurczę biegi delikatnie nie chcą wchodzić jak należy, ale... Ale za tą cenę... O, jest, Teralus normalnie wchodzi już, dobra. I teraz tak, dobra, dobra, stój, czekaj. Będziemy cofać. Dobrze?
Dawaj, dawaj.
Zobacz, kurde, ja nie widzę jak przód. O, ja pierdzielę jak stromo.
Tak jak teraz.
Dobrze? Jeszcze?
Jeszcze, jeszcze, no. Do końca. Dobra, niech będzie.
Dobra. Ja pierdzielę, ale maszyna. Dobrze, jest. Czekaj. Kurde, drzwi nie zamknę teraz. Co to skacze, wariuje. Ze szczęścia. Zapiąłeś go? Czy jego się nie zapina?
Nie zapina się chyba.
Dobra. Ale będzie. Panie, zobacz. Zobacz, co się dzieje.
Leci. Sąsiad jak zobaczy, to się zesra.
No na pewno. Widać, kurwa. Kawał dobrej roboty. Dobra, wsiadam. Jedziemy. <laughs> Siadam na rower.
<laughs>
Jedziemy do domu. Kurczę. Ale piękny sprzęt. Teraz ostrożnie, panie, bo to wiesz.
To do maszyny.
No, szkoda by było. Teraz tu uwaga, ludzie. Ale, co on tak ledwo jedzie?
No.
<laughs> O Boże. Dawaj, Lublin. Ja pierdykam. No, no jest co robić, nie? Ile on waży? pięć ton?
To rower.
<clears throat> Ale powiem ci, ładnie to wygląda z tej perspektywy, jak sobie siedzę na dachu.
No.
Więcej widzę.
<laughs>
<laughs> Tylko okulary muszę wziąć następnym razem.
Muchy.
No, muchy, łzy lecą. Panie, daj pan spokój. Gałęzie po ryju. Ale pięknie on wygląda. Trzeba go tylko trochę umyć. Trochę serca będzie.
Trochę. Tak.
Ale kurwa, odblaski są.
Opony mogłyby być szersze, ale to przy remoncie.
No, w sumie opony by mogły być szersze. Ale kurczę, przy tych koniach. Napęd się mu dołoży. <clears throat> Się go pomaluje, odnowi.
Będzie jak nowy.
Dobry sprzęt. Będzie, panie, tego. Ojej.
<laughs> Ciężko.
Strasznie widzę, jak ledwo co się wie- toczy.
Robi co może.
Ja pierdolę. Trzeba było namiot wziąć. <clears throat>
<laughs>
Trzy dni będziemy jechać. Ale zajebiście się jeździ na tym rowerze. Ja nie mogę.
Zaraz dojedziemy.
<clears throat> Daj pan spokój. Wow, wow, o, o Jezu.
Panie Umfal.
O, wchor, ciecho.
No jakim cudem to się stało?
Coś ty narobił najlepszego. <laughs> Wysiadam. Nie będę z wariatem jeździł. Docofaj. Gdzie tu orane nie wyjedzie? Cofaj. Będę cię pchał. Cofaj. Dobra. Czekaj, czekaj. Stój, stój. Do przodu, do przodu. Stój, stój. Kurwa.
Nie spadł.
Traktor. Ja pierdolę. Jedziemy. Dobra. Auto jedzie.
Auto mnie popchało.
Ja pier... Zaraz do niego pójdę chyba. Jezu, je... ledwo jedziemy przez tą durną babę tam z tyłu.
Trzeba koguty założyć do tego, do Lublina. Nie mamy koguta w trakturze. Tu też nie. Trzeba kupić dwa. Odżałować. Normalnie. Wszyscy tak robią na Facebookach. Koguty. Nic nie jedzie, ja tu patrzę z góry. Czujne.
Jedzie.
Stój tam! <clears throat> Patrz, nawet nie zahamował.
Fajnie idzie sąsiad złodziej, pa.
Patrz, patrz, patrz się, co tu się robi. Patrz. Trąb, niech wyjdzie z domu. Będziemy podjeżdżać. Uważaj na te gałęzie. Kurwa o. Co tu się robi? Święto we wsi. O, idzie.
Ta no, maszyna wjeżdża.
Idzie. O, patrz, patrz co się robi. Widziałeś?
Tak. Dojeżdża.
Jedzie, jedzie, wjeżdża, wjeżdżamy. Dobrze. Kurwa, o, ale jedzie. Ale jedzie, aż komputer lagi. Wszystko się robi. Emocje, dobra, wyskakuje, dawaj. Kurczę tego. Dobra. Biegnę. Ale będzie. Ale będzie. Ja pierdolę, panie, ja zrobię zdjęcie. Zrobię zdjęcie. Czekaj. Kurwa. Tylko kurczę, najlepiej jakbym siedział na rowerze.
<laughs>
Dobra. Cyk. Jest. Dobra, wysiadam. O kurwa. Teraz mi się to włączyło. Dobra, wyciągamy, wyciągamy go.
Ciągaj maszynę.
Dobra, czekaj. Kurczę. Ja pierdolę taki zakup. Aż nie mogę ze szczęścia, jak to skacz człowiek. Kurde.
<laughs>
No, a nie mogę drzwi otworzyć. Pal to. O!
Ale to chodzi.
Trzeba olej zmienić chyba. Panie, jak się wkręca na obroty.
Ale fura.
Robi robotę. Patrz, jadę tutaj koło sąsiada.
Niech zobaczy.
Patrz, złodzieju, co tu się robi. Kurwa o. Ale teraz to będzie. Teraz to można świat doganiać.
Teraz ta, panie.
Ło Boże! Ło Bo... Co, co, co ty ro... Co ty robisz?
Próbuję rower ściągnąć.
Musisz odpiąć pasy. Panie.
Ściągnął. A no.
Dobra, co? Trzeba będzie lawetę jechać oddać. I będziemy się, kurczę, żegnać. Dobra, rower stoi.
No.
O, jedzie. Wyjedziesz tędy?
Jadę, spokojnie.
Dobra. Kurde, i trzy stówki w dupie.
Ale traktor jest.
Ale traktor jest, no.
Maszyna jest.
Ale żeś się zmieścił. Kurczę. Ja pierdolę. Później trzeba jeszcze ogarnąć następny odcinek. No to panie, trzeba będzie jechać po ziarno, mi się wydaje. Przywieźć jeszcze kilka worków.
Tak, to trzeba będzie siać zaraz. Traktor umyj.
No, traktor, kurde, traktor trzeba by umyć. Czekaj, drzwi zamknę. Trzeba go, kurde, umyć. Ja dziękuję. To jest piękny start.
Oczywiście.
Kurczę, jak ten ciągnik wygląda. Kurde. O Jezu, ale tutaj rdzy wyszło. Ja pierdyle.
Sprayem się pomaluje.
No, trzeba będzie szpraja i... Kurwa.
Srebrzankę kupić, tą żaroodporną do tłumników i...
Pod... Hammerite'em <laughs> na niebiesko.
Kamer.
<laughs>
<laughs> Szczotką drucianą rdzę zeskrobać.
No. <laughs> No tak. Już prawie zeszła. Kerszerem trochę tego. No nic, no, no kurczę. dwadzieścia osiem tysięcy stan, kurde, no prawie nowy. Nie ma co narzekać. Za te pieniądze w takim stanie, kurwa, ciężko rower kupić. Będzie dobrze. Dobra. Trzymajcie się, do następnego.